In the backseat, this could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony StahaGame w kolejnym odcinku z gry Minecraft. Dzisiaj postanowiłem sobie wybudować już długo, długo planowany y, obiekt. Y, właśnie widzicie, jak dużo tutaj jest miejsca. No w sumie niezbyt dużo, no ale chcę tutaj wybudować ogromny, znaczy ogromny, no dużą szklarnię taką. Jak widzicie, mam tutaj sobie taką farmę drzewa. Myślę, że wiecie, jak ona działa, jak nie wiecie, to polecam. Na YouTubie jest y, oczywiście filmik, bo sam tego nie wybudowałem, więc polecam sobie oglądnąć. Taka farma to niezły sprzęt. Wystarczy mieć tylko sadzonki drzewa i kości, żeby to fajnie działało. No plus jeszcze tutaj oczywiście te, y, te urządzenia, które tu widzicie. Dobra, ale nieważne. To oczywiście będzie w, y, tutaj w tym budynku, który chcę zbudować, taką właśnie szklarnię dużą. Tutaj taka, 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 no, żeby mi się tam różne rzeczy zmieściły. E, oczywiście mam tutaj niezbędne materiały, więc y, sobie tutaj tylko zrobię miejsce na to. Miecz mi teraz nie będzie potrzebny. Tu sobie przeniosę i możemy zaczynać naszą budowę. Planowałem, że wejście będzie gdzieś o tutaj, yy, bo nie będę daleko yy, miał yy, nie wiadomo jak tego. Dobra, o takie coś, wiadomo. Yy, dobra. Więc już jest fajnie. Już, już jest wejście, to już jest normalnie prawie fajnie, nie? Prawie dobrze. Okej, yy, kolumny będą tutaj sobie stały co jakiś yy, kawałek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No dobra. Co pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra, co osiem tutaj, dobra. I to musi być wysokie. A, super, to ja teraz dednę, jak se skoczę stąd. No dobra. Czekajcie. Tak tego nie zrobimy. O tak, dobra. Okej. Czy takie wystarczy? Jeszcze troszkę wyższe, dobra. O takie coś. Okej, zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Dobra. Mhm. Myślę, że takie wystarczy, czyli osiem było. Dobra, jeszcze raz osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra. Czyli chyba tu. A jak nie, to tam trudno. Yy, dobra. Okej, na szczęście widzicie, tutaj jest dużo pochodni, bo się przygotowałem. Jakby była noc. I ja jeszcze tutaj kawałek chyba. Czy to już jest tyle? Chyba tyle, dobra. Yy... Okej, to mamy. Czy jeszcze co osiem tutaj się opłaci rypnąć, czy nie? Dobra, to jest, to jest ok, tak to będzie wyglądało. Teraz rypniemy tutaj osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i tutaj. Od razu odmierzę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Aha, na krawędzi ledwo. Dobra. Będzie na krawędzi, później się dobuduje trawkę. Tak by to właśnie wyglądało z tej strony. Więc y, budujemy szybko. Aha, no tak, zapomniałem. Dobra. No tak, technika jest budowania taka, jaka ma być, no bo wiadomo, latać niestety nie wolno. A mam tylko trzy życia, więc wolę nie ginąć teraz. Tym bardziej, że mam dziesiąty level. Zawsze coś tam można ulepszyć. Ile to? O kurczę, bo się zapędziłem. Czekaj, ile to ma być? Chyba mniej. Nie wiem, czy jeszcze więcej, yy, a chyba jedna jeszcze więcej. W sumie to nie mogę zobaczyć. W razie jakby co to skasujemy. No, chyba jednak nie, chyba że chyba przesadziłem. Dobra, to jeszcze raz szybko. Mam nadzieję, że tylko jedno wystarczy skasować. Czy jeszcze mniej? Może dwa? A dobra. Jakby co, to i tak będzie trzeba później dobudować. Sprawdzę. O, teraz jest dobrze, dobra. W sumie to nie liczyłem, ile ma tego być, ale okej. Następnym razem policzę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. O, dziesięć chyba, tak? O nie, no to żem teraz ładnie to zrobił.
Chyba dziesięć ma być. Dobra. O, o, o. I co? Tu jesteśmy na tym. I tu na równi, więc tutaj musi być tak, tak. Okej. Dobra. Sprawdźmy, czy jest równo. Okej, jest równo. Dobra. No i teraz po prostu trzeba na drugą stronę przejść. Tutaj będziemy tą krawędzią iść. Okej. O tak. Tak mi się wydaje. No niestety tutaj tą farmę będę miał tak yy, ściśniętą, bo drzewa będą mi się pchać w tą stronę, w prawo. No ale trudno. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Czy... O, jeju, zapominam cały czas, że muszę obok kopać. Jeju. Dobra. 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 Kop, budujemy, budujemy, budujemy. I to jest chyba tyle, tak widzę stąd. Okej. Okej, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i tutaj wypada, tak. Dobra. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Czy to jest na równi? Tak, to powinno być na równi chyba, tak mi się wydaje. Dobra. No jakby co to dołożymy albo odejmiemy później, bo i tak, i tak trzeba będzie jeszcze budować yy, później przecież yy, obramowania. Ok, i znów raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ok, tu wypada teraz, aha, gdzie są te, te drzwi, tak? Dobra, to tutaj zrobimy tak jak są te drzwi, czyli o tak. O i tak zrobimy kolumnę y, później. Na razie znów tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem. I tu wypada. Tu jest dobrze. O nie, tutaj wypada o tu.
Tak. Sprawdzę. Okej. Tak, czyli to, to trzeba skasować. I teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra, to już jest dobrze. W-, więc dobra, więc możemy w sumie tak polecieć. Znów zapomniałem policzyć, ale to nic. Chyba jest dobrze. Chyba tak, jednak tu jeszcze jest trochę za mało pochodni. Mm, ale to nic, dobra. Tu damy od razu tak, żeby było wiadomo. Dobra. Lecimy z tym. Oj, zapomniałem, dobra. Dobra, trzy, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Powinno być dobrze. Od razu tu zaczniemy. Czy szkoda, że troszkę się nie da dostać, no. O, dobra. I teraz, o, dobrze. O, fajnie. Tu już nawet mamy tak fajnie zrobione. Więc możemy teraz, oho, tylko na to iść muszę. Dobra. To mamy. Teraz te dwie kolumny trzeba. Dobra. Mhm. Super, zapomniałem sobie o tej. Yy, dobra. Teraz jest ok. Trzeba przyspieszyć to budowanie. Yy, znów troszkę za mało, żeby dostać. O fucking, oj, dedłem. Więc szybko będę musiał wrócić. No trudno, dziesiąty level był i się zmył, ale przynajmniej mam całe życie. No już to zaczyna fajnie wyglądać. Okej.
Dobra, dajcie mi to, ale nie, no w sumie cztery odzyskałem, nie? Dobra. Lecimy dalej. Aha, bo tutaj muszę teraz. Daj ty mi tylko cegłę mi daj, bo skoczę jak głupi teraz. Dobra. Muszę tak. Okej. Jeszcze tylko dobuduję jedną cegiełkę. I tu już też jest od razu zrobione. Wiadomo, że tutaj wszystko później będzie oszklone, żeby dochodziło światło. O kurczę, niechcący to yy, burzę. Yy, że wiadomo, później będzie wszystko oszklone, żeby dochodziło światło. I, i tylko te cegły były mi potrzebne, a tam później też już mam gotowe. Na razie trzeba zrobić, yy, wiadomo, podstawę. Muszę tutaj przejść tylko, dobra. Okej. I możemy z powrotem zniszczyć to. Ale tutaj możemy w sumie troszkę zacząć już. Dobra. Dobra, czyli tak, kolumny mam gotowe, teraz trzeba jeszcze tylko połączyć. Najtrudniej będzie z dachem. No ale trudno. Okej, rypniemy tutaj. Pierwsze rypnę obramowanie tutaj, a później będziemy... Yy, będziemy działać dalej. Dobra, czekaj, jak my tu mamy tak, okej. Żeby dostać ze, ze wszystkich stron. Mam nadzieję, że taki zasięg jeszcze posiadam. O, dobra, tutaj ładnie, a z tej? O, dobra. Czyli, że pykło na szczęście. O, o, super. Skończyły mi się kilofy. A nie, jest jeszcze kamienny, nie jest tragi- tragicznie. Dobra. Oho, tutaj to będzie cyrk. Tu trzeba będzie jakoś połączyć. Mhm. No trudno. Taki zasięg będzie? Czy nie będzie taki zasięg? Okej.
No nie. Dobra, trudno. Ale czekajcie, w sumie czy takie... Dobra, to nic. Później to zniszczymy. No i ja cię... Ale nie, w sumie to jest dobry pomysł. Nie będzie trzeba się bawić z tym. Okej. Dobra, a no tak delikatnie. Uda się, uda się. Jeszcze trochę, jeszcze troszkę. A, jeszcze, jeszcze. No. Czy to się uda? O ja cię, a było blisko, dobra. Tylko teraz tutaj. No niestety, no tak jak się buduje duże budynki, to niestety tak to wygląda. To niestety tak to wygląda. Ale połączyliśmy. To będzie najgorzej połączyć, tam już znów będzie lepiej. Dobra. Yy... Dobra, tutaj to zniszczymy. Super, tego nie dostaniemy. Okej. A więc to już mamy prawie zrobione. Wnętrze mi się wydaje, że może w drugim odcinku. Na pewno, czy na pewno nie zdążę teraz. Na pewno nie zdążę teraz. Yy... Okej. Teraz, żebyśmy tutaj skończyli, jeszcze dach trzeba, ale to dach to już w ogóle jest tragedia. Tu mi jeszcze te cegły, oczywiście one się przydadzą. Dobra, aha, tutaj jeszcze trzeba będzie tam zlikwidować. Dobra, mamy to. Teraz tutaj wystarczy jedna kolumna, żeby połączyć. Okej.
Dobra, to mamy teraz tutaj. Tu znów trzeba będzie, kurczę, kawałek, kawałek y, budować. Mozolna praca, mozolna, ale efekty będą znakomite. Przynajmniej taką mam nadzieję. Będę miał wszystko już w jednym miejscu, nie będę musiał się bawić z jakimiś sadzeniami. Znaczy no, z sadzeniami o to chodzi, żebym się bawił. Tylko nie będę musiał jakoś specjalnie później się troszczyć, tylko po prostu będę sobie tutaj wszystko miał pod ręką w jednym miejscu i będzie tego dużo. Yy, więc, więc tak, no planuję zrobić z czterech, cztery rodzaje różnych, yy, różnych sadzonek. Super, kilów mi się skończył, muszę iść do domku po kilów. Zrobimy to i później yy, najwyżej zacznę sobie robić dach. Dach to też będzie cyrk ładny. Dobra. Wezmę od razu dwa. Ok. I lecimy szybko dalej, bo już chwilę filmik trwa. A to trzeba jeszcze skończyć. Tak więc szybko lecimy. Dobra. Tu mamy dalej. Dobra, to tutaj będziemy sobie budować teraz. Ale mi zacina. Dobra. Ło. No co jest? Czy tutaj mi wyszło trochę za wysoko chyba, nie? Tak myślałem. Dobra, to nic. Ło, ło, tylko mi nie spadnij. Się nie zabij. Ale mi zacina. Jać. Dobra, mamy to. Oj, sorry za te... Za te, wy-, za te ścinki. Spróbuję jeszcze raz się połączyć. Czy będzie lepiej to wyglądało? No teraz spadł mi ten. Dobra, o kurczę. Ale mi zmuliło Minecrafta.
Dobra, tutaj mamy to, y, to już zrobione prawie. Kurczę, dobra. Niestety muszę jeszcze tutaj zwy-, wybudować szybko. No, czego się tak zacinasz? Dobra. Tu od razu się zburzy. Dobra. Okej, i zostały tylko dwie kolumny do połączenia. Także ten, dobra. Mhm. To myślę, że rypniemy je akurat na jednym tym. Dobra. No, ruszy się troszkę. O, i, i teraz, o, no, a czekaj, czekaj. Ej, no nie, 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 nie tutaj, sorry, tutaj. Dobra. Ale się zacina. Dobra, jeszcze zostało nam jedno skrzydło. Mhm. To skoryguję później. Tutaj na razie rypniemy. Kurczę, jeszcze spadłem. Przez to, że mi się tak zacina. Jeszcze raz będę musiał tutaj. Dobra. Aha. Wypadł mi z tym.
No super. Okej, teraz już dostanie. Okej, fajnie. Dobra. Spokojnie już kończymy na dzisiaj budowanie. Dzisiaj zrobimy, widzicie, tak jak mówiłem, o to. A następnym razem będziemy się zajmować już wykończeniem ścian. I następnym razem już zaczniemy sobie... Kurczę. Już zaczniemy sobie y, tworzyć w środku y, niezbędne... No po prostu niezbędne wszystko do już do uprawy roślin. Więc tak myślę, że właśnie to zrobię, że podzielę sobie odcinek na trzy, więc czekajcie cierpliwie na trzeci odcinek, na, na drugi i trzeci odcinek. No bo jest to bardzo, bardzo żmudne trochę, ale, ale powtarzam, efekty będą bardzo dobre. Yy, dobra, zostało mi już mało. Dobra, gdzie to jest? Tutaj, dobra, fajnie, a tu mi ile? Oj, tutaj trochę zostało. No nie chcę teraz drugi raz dednąć, ale może się uda, że o tak to zrobię. No nie, no nie, no to przez to, że mi się tak zacina. Więc przepraszam was, was za to z góry. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie, ale już, już jest praktycznie koniec. Już ten etap, ten najgorszy praktycznie. Zapomniałem, że jeszcze dach musimy zrobić, ale to już w następnym odcinku wybudujemy sobie daszek. Dobra. Yy, więc tutaj szybko. No. No nie, nie wierzę w to. Tu akurat była dziura. Really? No dobra, trudno. Okej, gdzie tu ma iść? Aha, dobra. Okej, czyli dajemy...
Tutaj. O. I teraz już jest bardzo fajnie. Zaraz Wam pokażę końcowy efekt yy, pierwszego dnia mojej pracy. Oczywiście to też trzeba rozwalić. I to już jest właśnie koniec. Dzięki Wam za oglądanie tego odcinka. Tak wygląda pierwszy dzień już mojej, yy, mojej yy, tutaj właśnie takiej jakby farmy, yy, jedzę, jedzonka, moja szklarnia. To jest właśnie pierwszy dzień, jeszcze tutaj oczywiście na górze, ale to sobie już później zniszczę. Tutaj jeszcze sobie tylko... O, no i super. I właśnie, na następny raz będziemy robić sobie daszek i oszklenie. Zapraszam do oglądania. Na, czekajcie na kolejny odcinek. To był właśnie pierwszy odcinek z budowy. Do zobaczenia. Cześć.